Pisałyście, że chcecie film, jak wspólnie robimy mani. Kolorem świąt jest oczywiście kolor bordowy, czerwony i taki też dzisiaj sobie użyjemy. To jest zwykły lakier, ale wszystko, co Wam pokażę, możecie też wykonać lakierem hybrydowym. Mówię, że ogólnie ten kolor wykorzystuję, ponieważ są święta, ale kolejna sprawa, najlepiej uczyć się malować paznokcie kolorem czerwonym. Także też polecam od tego koloru zacząć, bo wtedy najłatwiej wszystko widać, gdzie popełniamy jakiś błąd. Normalnie pewnie użyłabym innego koloru, ale specjalnie dla Was malujemy pazy na czerwono, tak żebyście wszystko dobrze widzieli. I tak jak powiedziałam, ja będę używała zwykłych lakierów, żadnych hybrydowych, żelowych, ale też możecie tak samo użyć lakiery hybrydowe. Jedyna różnica jest taka, że po każdym kroku, kiedy nałożymy warstwę, musimy po prostu włożyć to do lampy i to cała filozofia. Kolejna rzecz to użyjemy sobie normalnie zwyczajnych pilniczków, a na drugą frezarki, bo też wiem, że nie wszyscy frezarkę posiadają, ale jak najbardziej da się wykonać mani po prostu bez frezarki. No i zaczynamy. Ja na samym początku sobie dezynfekuję moje dłonie normalnie oktaniseptem. No i przecieram płytkę paznokcia. Bardzo ważne, żeby nie moczyć swoich paznokci, jeżeli zamierzacie je malować, więc wszystkie takie kąpiele czy coś, no to nie są dobre, jeżeli chcemy malować paznokcie, ponieważ na naszej płytce mogą później pojawić się pęcherzyki, jak już ją pomalujemy, a tego chcemy uniknąć i też lakier może być nietrwały. Więc warto sobie przemyć na przykład teraz swoje paznokcie produktami z alkoholem. Ja tego nie robię, nie mam w ogóle takich tutaj teraz produktów, które ogólnie posiada się w salonie, więc to jest taka domowa wersja. Z reguły po prostu używam sobie w domu tylko Octenisept i to wszystko. Jeżeli na Waszych paznokciach znajduje się stary lakier albo pozostałość po hybrydzie, to należy ją albo spiłować, albo po prostu zmyć zmywaczem do paznokci. Są różne sposoby zmywania. Jeżeli ktoś używa szellaka, no to wystarczy nałożyć produkt z acetonem, odczekać chwilę, no i po prostu ten lakier schodzi. Jeżeli to są zwykłe lakiery, no to wiadomo, że możemy zwyczajnie zmyć je zmywaczem do paznokci, a jeżeli jest to żel, to trzeba już go sfrezować. Tego nie będziemy tutaj pokazywać, ale każdy chyba wie, o co chodzi, dlatego ta frezarka czasami jest nam potrzebna, a czasami nie. No i teraz w tym momencie, na tym etapie, jak już nasza płytka paznokcia jest czysta, zajmujemy się naszymi skórkami. I ja do tego używam sobie takiej łopatki, ale może być to spokojnie też taki drewniany patyczek i przesuwamy naszą skórkę do tyłu. Fajnie jest to robić takim ruchem, jakbyśmy chcieli podważyć troszeczkę te skórki do góry.
Więc nie upychamy tak w dół, tylko staramy się tak wypchnąć do góry. No i też nie przesadzamy, bo na początku chcemy zrobić wszystko dokładnie i robimy to zbyt mocno. Wtedy też łatwo sobie tutaj wszystko podrażnić, także odsuwamy, ale nie zbyt mocno. No i zajmujemy się tak wszystkimi naszymi skórkami. I przechodzimy do drugiej dłoni i robimy dokładnie to samo. I w momencie, gdy nasze skórki są już wszystkie odsunięte do tyłu, to możemy je obrabiać. W momencie, jeżeli używamy pilniczka, to warto sobie spiłować właśnie tutaj tą górę, tak żeby żadna skórka już nam tutaj nie została. I jeżeli macie też takie pilniki, które po jednej stronie są drobniejsze, delikatniejsze, to warto użyć na początek właśnie tej strony. No i sobie tym kantem tutaj nabłonek ścieramy. Dokładnie tutaj możemy wszędzie wejść. Nasze skórki są już daleko, więc nic im nie zagraża. Też pamiętajcie, żeby nie jeździć pilnikiem po skórkach, bo możecie sobie po prostu zrobić krzywdę. To, co jest też bardzo ważne, to nie robimy tego mocno ani intensywnie, tylko delikatnie sprawdzamy po chwili, jak to się prezentuje, ponieważ możemy sobie też przepiłować. I wierzcie mi, że nawet pilnikiem można sobie przepiłować płytkę paznokcia, także robimy to całkiem delikatnie i sprawdzamy sobie, czy już jest wszystko ładnie tutaj spiłowane i przechodzimy do kolejnego paznokcia. Tu możemy sobie przejść już do frezarki, więc jeżeli ktoś używa frezarki, to ja używam akurat do skórek takiego freza łezki. No i tutaj pięknie paznokieć został obrobiony przez pilnik. No a kolejne zrobię sobie frezarką. I bardzo ważne jest to, żeby to też było delikatne, ponieważ tak jak powiedziałam, bardzo łatwo jest po prostu przepiłować sobie paznokieć i to może być dość bolesne. Też właśnie ten frez takiej łezki ułatwia wchodzenie pod skórę, więc jak już te skórki sobie ładnie do tyłu odhaczyliśmy, no to teraz ładnie też ten frez nam tutaj wszędzie wejdzie i każdą skórkę nabłonek z paznokcia zdejmie. No i jak widzicie, to jest naprawdę bardzo mała moc, także nawet jeżeli niechcący przyjadę sobie po skórze, nic się nie stanie i też na takiej po prostu radzę robić. Lepiej tak, niż gdybyśmy właśnie mieli zrobić sobie jakąś krzywdę, najechać niechcąco na naszą skórę.
Krok numer dwa to teraz musimy zmatowić sobie całą płytkę paznokcia i możemy do tego użyć oczywiście frezarki, jeżeli mamy odpowiedni frez. Ja sobie używam po prostu takiej gąbeczki z pilnikiem i ona bardzo ładnie mi tutaj wszystko ładnie zmatowi, wyrówna, pierwszą warstwę pięknie zetrze. No i też przy tym kolejna sprawa, możemy też tą, tą gąbeczką możemy też właśnie jeszcze raz poprawić sobie wszystko tutaj dookoła skórek. Ona jest bardzo delikatna, więc nam krzywdy nie zrobi. Tutaj nie ma opcji, żeby sobie przepiłować paznokieć. Cały paznokieć możemy sobie tak zjechać z każdej strony. Jedynie co, to warto nie najeżdżać tymi ostrymi końcami na naszą skórę tu, o, bo możemy sobie czasami przeciąć, jeżeli zbyt szybko to zrobimy, dlatego delikatnymi ruchami, mogą być to takie okrężne ruchy, po prostu sobie polerujemy naszą płytkę, aż zostaje nam coś takiego. No i nasze paznokcie są już pięknie zmatowione, także cała płytka została przejechana i teraz możemy zabierać się za odkurzanie. I ja użyłam sobie takiej, po prostu takiego płatka, który bardzo ładnie wszystko mi tutaj zdejmie. Możecie używać sobie też szczotki, która wszystkie takie pyłki właśnie zdmuchnie z waszego paznokcia. I zabieramy się za nasze skórki. Jeżeli jest to konieczne, to możemy ponownie sobie delikatnie tak przesunąć je do tyłu, podważyć, żeby były bardziej widoczne. Ale czasami już w ogóle nie jest to potrzebne, bo te skórki zostały już przez nas. I ja do obcinania skórek używam sobie takich cążek specjalnie do skórek. One są tak specjalnie wyprofilowane, ale możecie używać też nożyczek specjalnych oraz są takie narzędzia, które wycinają skórki. Odradzam, ponieważ nimi bardzo łatwo jest wjechać sobie za głęboko i uciąć kawałek skóry, także tego nie chcemy. To, co chcemy, to po prostu wyciąć skórki, które odstają i takimi cążkami jest to bardzo łatwo po prostu zrobić, bo wszystko tutaj widzimy, także możemy prosto te skórki wyciąć. No i kolejna rzecz, dlaczego robimy dopiero teraz to obcinanie skórek, a nie od razu na samym początku? No wiadomo, że dlatego, ponieważ nie chciałam, aby bardziej tutaj te okolice, jak już skórka jest obcięta, były wrażliwe, ponieważ teraz one są tutaj świeżutkie, także już są bardziej wrażliwe, no i każde kolejne tutaj potarcie mogłoby źle na te nasze skórki wpłynąć. No i nasze skórki są już pięknie wycięte, płytka paznokcia widoczna i zabieramy się za nasz kształt. I ja ogólnie bardzo lubię mój kształt takich dość krótkich paznokci. Następnie robię Delikatny migdałek, jak widać. To, co jest ważne, to zawsze jak piłujemy, dopiero co na przykład robimy kształt i możemy sobie użyć tej grubszej strony pilnika na sam początek. I to, co jest ważne, to jeżeli na przykład robimy, tak jak ja, migdałek, no to zaczynamy go tutaj, jak się kończy paznokieć. Zawsze tą stronę na boku zostawiamy prostą, więc tutaj zawsze ten paznokieć jest prosty, dopiero jak już się kończy, no to robimy sobie owalny kształt. Nie wcześniej, bo potem może właśnie tutaj nam się pękać albo coś nam się dziać, także zawsze zostawiamy tą formę prostą i następnie kształt. Tak samo jeżeli robimy proste paznokcie, no to tutaj jest proste i dopiero tutaj sobie robimy prosty kształt. Ja robię tak jak Wam mówiłam, taki owalny kształt, delikatnie tylko spiłuję. No i teraz możemy ogólnie robić sobie w każdą stronę, do przodu, do tyłu piłować. I jak już mamy tą wymarzoną naszą formę, którą chcieliśmy mieć na końcu, tak wygląda moja, to bierzemy drugą stronę pilnika, tą drobniejszą i wykańczamy w jedną stronę, czyli przeciągamy paznokieć w jedną stronę po prostu, tak aby zamknąć łuskę, bo jeżeli tego nie zrobimy, to paznokieć może nam się rozdwajać albo po prostu bardzo szybko tutaj na końcu może nam się psuć. Także wszystko musi być tutaj pięknie zakończone, także jednym ruchem możemy sobie właśnie tak wykończyć i przeciągnąć, żeby tak profilaktycznie te łuski nam się ładnie zamknęły, no i też żeby ten paznokieć na końcu był gładziutki. No i robimy to samo z resztą. Najpierw tworzymy sobie kształt taki, jaki chcemy, a następnie przeciągamy jednym ruchem, po prostu, żeby zamknąć ten paznokieć. No i ja już jestem jak najbardziej zadowolona z kształtu paznokci i są już ładnie wypiłowane, także teraz po prostu pilnuję, żeby już żadne drobinki pyłu się tutaj nie znajdowały. Też warto zrobić to po prostu przelecieć sobie płytki paznokci primerem, jeżeli taki posiadacie. Ja posiadam taki całkiem najtańszy z chyba Hebe od Claresa i to jest primer bezkwasowy. Nawet jeżeli nic nie nałożycie, to też będzie jak najbardziej ok, ponieważ wszystko jest tutaj już czyściutkie, płytki paznokcia są pięknie zmatowione, wypolerowane, no i możemy nakładać pierwszą warstwę. No i tak jak Wam powiedziałam, ja będę nakładała lakier czerwony. No i to, co warto zrobić, jeżeli nawet nakładacie zwykły lakier, ale z jakimś bardzo intensywnym kolorem, to nałożyć sobie bazę, odżywkę, coś takiego, co tę płytkę paznokcia nam zabezpieczy, ponieważ kolor czerwony może bardzo łatwo nam ją zafarbować, a tego nie chcemy i przy zmywaniu po prostu będzie łatwiej, jeżeli na płytce najpierw znajdzie się po prostu albo kolor bezbarwny, albo jakaś odżywka, coś w tym stylu jak baza. No i tutaj też ważny krok dla tych, które robią hybrydy, no to nakładają sobie po prostu pierwszy krok, pierwszą bazę i lecimy do lampy. Więc ja nakładam po prostu Bazę z odżywką na całą płytkę paznokcia. Tutaj nie robimy żadnych form, lecę po całej płytce. Tego produktu nakładam też niewiele i to, co jest teraz super, to możemy tak delikatnie podjechać jak najbliżej skórek. Nie dotykamy skórki oczywiście, ale całą płytkę paznokcia staramy się zakryć i lepiej jest bazą wyjechać delikatnie tutaj pod skórki niż później kolorem. Także z kolorem będziemy bardziej ostrożni, a jeżeli chodzi o tę bazę, to właśnie możemy sobie jak najbliżej tych skórek tutaj dojechać i przeciągnąć. I nasze paznokcie są już gotowe. I w tym momencie wkładamy rękę do lampy, kto robi hybrydy, kto nie, to może zrobić dziesięć przysiadów, po prostu tak, żeby teraz ten lakier nam przeschnął. Pierwsza warstwa przeschnęła i zabieramy się za kolor. Jestem bardzo ciekawa, jak mi to wyjdzie w powietrzu, ponieważ specjalnie dla Was jestem bliżej kamery, no ale zobaczymy. No i na początku niewielką ilość, więc sobie z każdej strony tak przejeżdżamy pędzelkiem po krawędzi, no i nakładamy. I to, co jest ważne, słuchajcie, to nie nakładamy blisko skórek. Także jedziemy, najlepiej sobie zacząć od środka i przeciągamy do końca. W tym momencie już budujemy formę paznokcia, także kolejna ważna, istotna sprawa. Nie malujemy całej płytki paznokcia. Zobaczcie, dojeżdżam delikatnie, jak najbliżej skórki i następnie tworzę taki prosty kształt paznokcia. Nie dojeżdżam do końca krawędzi, tylko prościutko. I tak prezentuje się pierwsza warstwa i jak możecie zauważyć, tutaj nie dojeżdżałam do końca. Istotna rzecz. Tak samo tutaj. I nie dojechałam do końca skórek. To jest taki malutki odstęp, jednak zostawiłam, ponieważ te skórki i tak za chwilkę wrócą na swoje miejsce. Teraz są jak najdalej odsłonięte od paznokcia, wrócą i wtedy ładnie zakryją nam ten początek. Ale jeżeli najedziemy na skórki albo tutaj ogólnie za, za daleko, to nie będzie wyglądało estetycznie, tak samo jeżeli chodzi o hybrydę, więc warto zostawić sobie delikatny odstęp, szczególnie tej pierwszej warstwy. Drugą możemy już delikatnie dalej dojechać, ale ważne, żeby nie najeżdżać nigdzie na skórki i tworzyć ładną formę, kształt lakierem. No i jedziemy dalej. To najważniejsze, żeby lakier ten końcowy, czyli top, był wszędzie dojechany bardzo ładnie i wtedy nam pięknie się wszystko utwardzi. Lecimy z kolejnymi pazurami. Pierwsza warstwa już przeschnęła, także możemy nakładać drugą. No i tutaj, tak jak powiedziałam, tak samo dajemy niewielką ilość produktu, ale możemy już troszeczkę bardziej dojechać w niektóre miejsca.
Chociaż staramy się trzymać też tego, co już rozpoczęliśmy. I na końcu jeszcze krawędzie. Ja też widzę, że ten lakier jest dość taki napigmentowany, więc nie chcę przesadzać, jak nie jest to konieczne. Wiadomo, niekiedy warto zrobić takie dwie intensywne warstwy, ale tutaj ten kolor jest naprawdę taki dość ładny.
I jak widzicie, cały czas jest ten odstęp od skórek, ponieważ one serio później wrócą na paznokieć i bardzo ładnie nam już zakryją wszystko. Lepiej w tę stronę, niż jakbyśmy zapaćkali całe skórki i byłoby to nieestetyczne, a tak wygląda to naprawdę bardzo ładnie. No i czekamy, aż przeschnie ta druga warstwa i następnie nakładamy już top.
Druga warstwa pięknie przeschnęła. I tutaj nakładamy na całą płytkę paznokcia, nawet na te krawędzie, gdzie nigdzie nie dojechaliśmy. I głęboko tak, aby cały kolor był zasłonięty. To jest ważne szczególnie przy hybrydach. I kolejna rzecz, jak już paznokcie przeschną, to warto sobie nałożyć na nie krem, tak żeby nasze skórki były odżywione. Możemy nałożyć olejek, ale ja tutaj nakładam krem na całe dłonie, no i też właśnie zabezpieczam sobie skórki, tak żeby były nawilżone po tym wszystkim wycinaniu, piłowaniu. Warto to zrobić.
Mam nadzieję, że taki film był dla Was przyjemny. Widzimy się w kolejnych i myślę, czy nie zrobić takiej serii Project Glow Up, gdzie właśnie będę takie smaczki Wam pokazywała. Ogólnie nie sądziłam, że taki film będzie chciany tutaj na kanale, ale jeżeli chcecie więcej takich filmów, to dawajcie koniecznie znać, bo chętnie podzielę się innymi moimi takimi jakimiś trikami, które znam. Widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki, ciao, ciao.